Dzień dobry, drogie barany. Witam Was serdecznie w czytaniu z kart Tarota na nadchodzący tydzień, czyli od 22 czerwca do 28 czerwca. Karty potasowane, jak zawsze, dziś troszkę inna odsłona, ale myślę, że też Wam się spodoba. Zaczynamy. Poniedziałek. Poniedziałek dla baranów. 3 denary, czyli praca, kochani. Zaczynacie tydzień od pracy, od tworzenia czegoś, od zrobienia sobie jakiegoś dobrego też pola do działania, takiego, który pozwoli Wam żyć w dobrobycie, który pozwoli Wam na uzyskanie jakichś materialnych korzyści. Bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy dzień, bardzo pracowity dzień. Oprócz tego dodatkowo mogłabym dodać, że tutaj będziecie naprawdę chcieli coś ze swoją stroną materialną zrobić. Będziecie też pracować w zespole. Jeśli nie, jeśli pracujecie sami, to też dobrze, bo naprawdę może Wam to przynieść jakiś sukces, może Wam to przynieść jakieś efekty w postaci oczywiście finansowych korzyści. Wtorek. Dwa puchary. Kochani, tutaj jak najbardziej miłość w tym dniu, harmonia w związku, radość, miłość w rodzinie oczywiście. Też możecie spotkać jakiegoś partnera, jeśli osoby są takie, które tutaj szukają. Mogą się trafić Wam też jakieś oświadczyny, jakieś zaręczyny, coś takiego. Kochani, jeśli chodzi o Waszych partnerów, to będą osoby takie jak Wy. Będziecie tutaj naprawdę mogli powiedzieć, że o, to jest bratnia dusza moja, ten mój mąż czy ta moja żona, to jest moja bratnia dusza. I też jest taka tutaj głębia uczuć w tym wszystkim. Oczywiście karta też mówi o wszelkich rodzajach partnerstwa, o wszystkich rodzajach partnerstwa, o tym, że będzie Wam się dobrze w pracy współpracowało z innymi ludźmi i o tym, że będziecie potrafili dogadać się w każdej dziedzinie życia. Jeśli chodzi o negatyw tej karty, to uważajcie, bo tutaj są różnego rodzaju zdrady emocjonalne. Ta karta mówi o zdradach emocjonalnych. Też mówi o zazdrości i o tym, że mogą być ujawnione cudze tajemnice. Kochani, środa, król buław. Kreatywne działanie, kreatywna praca, dojrzałość do tego, żeby coś zrobić fajnego w swoim życiu. Tutaj też myślę, że taki będzie dla Was dzień, w którym doznacie przypływu takiej ożywczej energii i chęci do podejmowania jakichś wyzwań, ona może zapowiadać Wam sukcesy zawodowe, towarzyskie, jakiś okres twórczości, kreatywności.
Karta pokazuje również to, że często potrafimy porywać za sobą innych ludzi. Dobry czas na jakieś podjęcie działania, na wdrożenie jakichś planów w życie. Dobrze. To by była środa, teraz czwartek. 5 denarów. Tu wiecie co, w tej karcie ja najczęściej widzę nie za jakieś zubożenie, nie jakieś, jeżeli chodzi o dniówkę oczywiście, nie jakieś troski, jakieś poczucie braku i patrzenie na przyglądanie się temu brakowi i rozpaczanie nad nim. Ja tu bardziej bym powiedziała, że ja widzę w tej karcie jako karcie dziennej zmęczenie moje, po prostu przepracowanie być może nawet. I tutaj, jeśli chodzi o sprawy materialne, to ważny jest rozsądek i ważne jest planowanie i takie obiektywne spojrzenie na swoją stronę materialną życia. Tu też możemy dostać jakieś wsparcie osoby nam bliskiej, jakiegoś przyjaciela. Wystarczy po prostu tylko się odwrócić i poprosić o tą pomoc. Jeśli poznacie jutro kogoś, to uważajcie, bo ten człowiek może być taki niepewny, taki troszkę udręczony i tak życiem oczywiście, i taki, który nie będzie zbyt otwarty do tego, żeby z Wami się komunikować. Oczywiście ten dzień może dla niektórych pokazywać, że będziecie się dręczyć jakimiś myślami, jakimiś uczuciami, rozpamiętywać coś. Być może, że musicie być gotowi w tym dniu na zmierzenie się z pewnymi sytuacjami w Waszym życiu. Nie możecie się bezradnie przyglądać swoim brakom, tak, swojemu poczuciu tego udręczenia, tym troskom, tym kłopotom materialnym, które gdzieś mogą się tutaj pojawić, lub ten dzień też może wskazywać na to, że będziecie przechodzili jakiś kryzys, ale ten kryzys może być faktycznie i rzeczywiście gdzieś taki typowo codzienny, taki ziemski, taki materialny również. To by był czwartek, tak? Dobrze mówię? Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. A, bo mi się czasami tam pomyli. Piątek, kochani, to 5 mieczy. O, ta karta też mi często pokazuje ból głowy. Po prostu. Tak jak ten gość wygląda, on się łapie tutaj za głowę i albo rozmyśla, albo jest udręczony jakimiś myślami, albo po prostu boli go głowa. I tyle. Myślę, że ta karta też może Wam pokazywać jakąś Waszą klęskę, ale ona będzie rezultatem Waszej słabości, waszej nieudolności w działaniu. Tak mogłabym to ująć. Jeżeli boicie się czegoś, to musicie te obawy, te lęki przekuć właśnie w jakieś pozytywne rzeczy. Jeśli chodzi o naukę, to tutaj karta może wskazywać na postępy w nauce. Jeśli ktoś się czegoś uczy, to jak najbardziej może wskazywać na postępy w nauce i będzie Wam łatwiej do głowy coś przychodziło. No ale z tego tytułu też możecie być właśnie trochę zmęczeni i z jakimś bólem głowy. Może się to dla Was zakończyć. To są sytuacje, to są lęki, którym trzeba stawić czoło. Tutaj mogą pojawić się jakieś rozsypane iluzje w tym wszystkim i Wy będziecie musieli po prostu stanąć na wysokości zadania i pokazać, że nie jesteście na tyle oderwani od tej rzeczywistości, że nie będziecie żyli tylko iluzjami, że jesteście w stanie stawić temu czoła i pokonać te lęki. Piątek to był, więc sobota, a to już królowa denarów, czyli kobieta lub też osoba, bo wiadomo, słuchają też panowie, więc tutaj może być tak, że mogliby się obrazić, że są kobietami, no wiadomo. Ale osoba, która ma w sobie dużo wdzięku, która potrafi być praktyczna, która jest odpowiedzialna, która potrafi być opiekuńcza, troskliwa wobec swojej rodziny i może im zabezpieczyć, albo jest w stanie im zabezpieczyć jakiś byt. Tutaj możecie pracować nad jakimiś planami, nad jakimiś projektami, możecie też być bardzo zadowoleni i dumni z siebie w tym dniu, ale i też możecie być bardzo dyplomatyczni i rozmawiać z ludźmi bardzo dyplomatycznie. Na pewno sobota będzie dniem, w którym będziecie dobrze zorganizowani i jakieś takie działania będziecie podejmować z taką przedsiębiorczością. Będzie Wam się chciało po prostu coś zrobić, bo będziecie wiedzieli, że robicie to dlatego, żeby uzyskać jakiś dobrobyt. Niedziela. Kochani, niedziela kapłanka. Myślę, że dzień będzie bardzo spokojny. Będzie obfitował w... Nie powiedziałabym tu, że w jakieś takie wydarzenia mocno ekstatyczne, ale na pewno dzień może być harmonijny. Dzień może być taki, gdzie wasze działania będą oparte na waszej mądrości, na waszej wiedzy. Tutaj możecie też mocno podlegać waszej intuicji i podszeptom intuicji, podszeptom waszej duszy, czy jakby to tam zwał. Więc tutaj ten dzień, tak jak mówię, będzie można zaliczyć do raczej takich spokojnych, gdzie będziecie chcieli troszkę sobie odpocząć, gdzieś się wyciszyć. Czasami mogą tutaj też zdarzyć się jakieś tajemnice albo jakieś tajemnicze takie sprawy, które będziecie próbowali odkrywać albo będziecie próbowali dojść do jakiejś tam prawdy, ale nie wszystko będzie dla Was oczywiście jasne czy oczywiste, bo to kapłanka najczęściej mówi też o jakiejś tajemnicy, więc tutaj coś tajemniczego w tym wszystkim może być. I tak się kończy dla Was tydzień. Myślę, że całkiem ciekawie oprócz czwartku i piątku, ale to mówię, tutaj już raczej jakieś zmęczenie będzie się nakładało. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego tygodnia. Dziękuję za wszystko, kochani, i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!